Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale. Zapraszam was dzisiaj na vloga z obozu. Wreszcie doczekaliśmy. E, tyle czasu czekaliśmy. Tutaj e, z walizką siedzę sobie. Jedziemy już na miejsce zbiórki. E, jedziemy do Lloret de Mar na dziesięć dni z Kocham Wakacje, ale też pewnie każdy wie, mówiłam o tym e, wiele razy. Mam całą torbę jedzenia. Myślę, że głodna nie będę, chociaż będziemy jechać dwa dni, więc e, wszystko się może zdarzyć. E, jedziemy już godzinę, a tutaj zobaczcie, już, już jest impreza, już jest konsumpcja. Kanapka z kotletem, mniam.
Bardziej wierzę y, Wiktorii niż, niż koledze naszemu mojemu.
Dobra, zatrzymaliśmy się na postój gdzieś, nawet nie wiem gdzie jesteśmy, przy maku. Jedliśmy maka, w sensie zjadłem tosta jeszcze śniadaniowego.
Ale wierzę, wierzę, wierzę.
Jest duszno teraz już. Dobra kochani, kolejny przystanek, za nami nasz autokar, idziemy, e, nie wiem, jest jakaś, jesteśmy trochę za wcześnie w stosunku do reszty, na których czekamy, więc musimy trochę poczekać. O, idziemy w środkiem drogi, fajnie. Hmm, chyba idziemy do Lidla się ochłodzić, bo jest e, ciepło, jest trochę duszno. Ale też wiecie co, boję się bardzo, że się przeziębię klimatyzacją w autokarze albo klimatyzacją w pokoju, bo w tamtym roku tak właśnie zrobiłam i wróciłam taka chora. I w tym roku wzięłam mnóstwo, mnóstwo leków tam.
Tak.
E, mnóstwo leków wzięłam, gdybym właśnie zachorowała. Na każdy po prostu, jakbym dostała sraczki, jakbym dostała, e, no wszystko, dosłownie wszystko mogę dostać, jestem na wszystko przygotowana.
Byłoby lepiej, nie zapominaj, że w życiu wszystko to, to się zaczyna. Lubisz moje słowa, przypał, zawsze byłem gorszy w czynach. Chyba w sumie, chyba, ty mnie całujesz, a ja się rozpływam, bywa i na...
Jesteśmy w maku, żeby coś zjeść. Nic nie zjadłam, bo boli mnie brzuch, a myjemy zęby i szykujemy się do snu.
Menaż, menaż, menaż. A, widoki, proszę bardzo. Jadą, ulala. Ulala. Patrz, jeszcze raz, Asia. Lambo huragan, zrób mi huragan, zrób mi huragan. Ekipa. Baby, whistle, baby. Let me go. Asia.
No co, umieramy z gorąca. Damian po raz pierwszy w swoim życiu usłyszał cykady cykające i jest wow! I widział pierwszy raz palmę i wszyscy się tak podjaraliśmy, bo bardzo ładne widoki już widzieliśmy przez ten, przez szyby. I zaraz dojeżdżamy, więc już koniec wreszcie tej jazdy, trzydzieści sześć godzin. Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy już w Lloret de Mar i e, podjeżdżamy już za chwilę pod nasz hotel. Widać, widać ekscytację tu po niektórych. E, i już, już prawie jesteśmy. Wow!
Witamy w Las Vegas.
Oh,
Let's go, baby. Tak, jestem w Hiszpanii.
Tak? Jesteś? Dobra, jesteśmy już. Dostaliśmy pokój na piątym piętrze, więc tak dosyć wysoko, ale jest winda na szczęście. Generalnie pokoje są takie spoko. Takie powiedziałabym, że standardy, no takie normalne jak na obozowe. Już tutaj się mm, tak wygląda łazienka, taka basic. E, Ale tam resztę wam pokazywałam. Widok z balkonu też mamy spoko, bo mamy tam na basen i tą e, drugą część hotelu, więc jest git. O, jakoś krzywo was trzymam. Dobra, także tak jak już widzicie, dojechaliśmy wreszcie po trzydziestu sześciu godzinach, czyli tak jak było planowo według e, całego naszego rozkładu, trzydzieści sześć godzin jechaliśmy autokarem i jesteśmy już w Lloret, e, tak za mną nasz hotel Don Juan Resort. Tak, ale generalnie e, chciałam wam jeszcze powiedzieć, że ten obóz będzie trwał, tak jak wam mówiłam, dziesięć dni. Dzisiaj w sumie jest już dzień drugi, o siedemnastej tutaj przyjechaliśmy. Na dzisiaj jest plan taki, że idziemy na jakąś tam zbiórkę, takie spra- sprawy organizacyjne. E, później gdzieś tam się przejść po mieście godzinkę i później znowu tutaj wracam, a jeszcze kolacja, właśnie nie wiem kiedy kolacja. Jestem tak głodna, naprawdę dzisiaj nic praktycznie nie jadłam cały dzień, całą drogę, brzuch mnie boli. E, także pierwsze co to mam ochotę właśnie się umyć, bo jeszcze jestem strasznie śmierdząca po podróży, ale no mamy jedną łazienkę, więc muszę poczekać chwilę. E, jestem z pokoju z Laurą i Marysią. Do czego dążyłam w tej wypowiedzi, to to, że pierwszą część tego wyjazdu zobaczycie u mnie, a drugą u Laury, która gdzieś tam z tyłu się ogarnia. E, drugą część, kolejne pięć dni u Laury na kanale. E, chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy na kolacji, po całym dniu nic nie jedzenia. Wszyscy byliśmy bardzo głodni.
Absolutnie nic nie jedzenia. O nie.
E, no praktycznie nic, ale jest tak świetne jedzenie w tym hotelu, że jestem w szoku. Naprawdę.
Są ślimaki. My zawsze robimy normalnie comeback do Paryża i jemy
Tak,
Ona się śledzi.
ślimaki.
ślimaki.
Ona chyba...
E, małże. Małże.
O. O.
To co innego jest. No, małże są bardzo, bardzo spoko, ale tak bez, bez szału. No, bez szału.
Ale się zesrałem, idzie, patrzę, siedzę, a, a tutaj Asia z nimi, patrz, to ślimaka.
A ślimak?
A ja mówię, Asia, co ty znalazłaś go tam na ulicy, o co ci chodzi? A ona, no tu stoi, te ślimaki jedzą, siedzą tutaj, to jest jedzenia.
Aha.
Eee, dobrze, zobaczcie, wyglądamy... Co tam sto lat śpiewają? Wyglądamy, jesteśmy jakieś odwalone jak nie wiem na co, ale idziemy tylko na spacer po pierwszy, pierwsze obeznanie po okolicy. To czemu nam nie otwierają? E, tutaj jakaś zmiana pokoi była mała, ale my zostałyśmy w swoim. E, po kolacji mam dużo lepszy humor, naprawdę czuję się świetnie, bardzo dobre jedzenie, w ogóle nie spodziewałam się czegoś takiego, takiego wyboru, w ogóle muszę wam... E, idziemy, jesteśmy już nad morzem.
O zajebiście. No.
Idziemy dotknąć wody.
Cześć! Pani, jestem grzecznym, kulturalnym kolegą Asi.
Cześć!
Idziemy dotykać wody.
Naprawdę powalony ten piasek.
Fajny jest tu piesek, tak, taki żwirek dla kotka.
Ale jest tak ładnie tu za nami, zobaczcie, znaczy dobra, widać tak, że nic nie widać, ale jest tak pięknie, że ja już dzisiaj jestem zachwycona, jestem zakochana pierwszego dnia. Woda! Pierwszy raz widzimy wodę, jesteśmy pierwszy raz na wakacjach. A ja też tam nie wejdę, bo mam buty złe do tego. Chłodna? A ludzie się kąpią. Hejka, hejka, witam się z wami kolejnego dnia. Zobaczcie, jakie słońce nas przywitało. W ogóle krępuję się tu nagrywać, bo tu wszędzie są balkony i ktoś ciągle wychodzi, coś nie wiem, co coś gadają. Każdy tutaj zagląda. Wczoraj jeszcze długo chodziliśmy po mieście, powiecie, był ten taki pierwszy dzień, pomimo tego, że byliśmy mega zmęczeni po trzydziestu sześciu godzinach podróży, to i tak musieliśmy, wiecie, tutaj wszystko pozwiedzać. Ciągle ktoś coś krzyczy tutaj. O! Vloga nagrywam. Pierwsze wejście, pierwsze wejście.
Jest zimno.
Zimno? Dobrze, jesteśmy już w pokoju, wróciliśmy z plaży, byliśmy po drodze w sklepie, kupiliśmy sobie z kokosa i ja pierwszy raz jadłem kokosa i wow, wow, nie spodziewałam się tego smaku.
Ale wyglądam.
Smakuje jak orzechy trochę. Taki suchy bardzo, myślałam, myślałam, że...
Testy na podróżach, bo makaroniki testowane.
Tak, makaroniki.
Kokos, mhm. Ślimaki, małże, wszystko przechodzę.
No. Właśnie, te ślimaki były takie porównywalne do tego w Paryżu, ale były zi...
Nie, w Paryżu było lepsze.
No, te były po prostu zimne. Mi się wydaje, że tak trochę...
Ale nie, smak w Paryżu, o, tamten w Paryżu był w takim innym sosie, pyszniejszym.
O... No trochę tak, i przypraw trochę więcej miało.
Mhm.
Teraz będzie gra terenowa, najpierw obiad, później gra terenowa, a później... Nie wiem co właśnie co później, ale wieczorem klub. Po raz pierwszy idziemy do klubu, klubu Tropics yy, i będzie fajnie. Może się nie zabiję, bo dzisiaj zakładam po raz pierwszy te buty wysokie, które wam pokazałam piętnastocentymetrowe, więc jeżeli nie złamię nogi, babcia do mnie dzwoniła i mówiła, że oglądała mój film i że pakuję takie buty i żebym w nich lepiej nie chodziła, bo wrócę ze złamaną nogą. Ale spoko, ubezpieczenie to pokrywa. Pa! Hej, jesteśmy właśnie na plaży, robimy jakąś grę miejską, dostaliśmy chyba trzydzieści parę Zadań od naszej kadry. Laura tam coś tworzy.
Ej, a może tu nagram Habibi Come to Dubai, ej.
Mamy do nagrania dwa TikToki, jakieś tam zdjęcia różne zrobić z ludźmi, ale trochę się krępujemy, bo tak wiecie, głupio na przykład do pani w żółtym kostiumie podejść i z dupy zrobić sobie zdjęcie.
Laura.
Zobaczcie, jakie ładne tło za nami, bardzo dużo palem jest. Uwielbiam palmy, serio uwielbiam. E, Damian sobie kupił sygnet, bardzo fajny i idziemy teraz już, trochę nie robimy tych zadań za bardzo, bo nie mamy warunków do tego. Zwracam się do hotelu, bo coś jeszcze. O, o, zwierzęta mamy nawet, dobra. Pa! Proszę bardzo, to jest y, modelka numer jeden, Fagata Fong. Tak? Tak. Poznaliście ją? To ona. Idziemy właśnie na miasto, na razie jeszcze się przejść, później mamy zbiórkę dwudziesta druga trzydzieści i dopiero jakoś koło dwudziestej trzeciej idziemy na klub, do klubu. I mój outfit na razie jest taki, że mam te... O, fajnie. Mam te buty. Mm. Buty, które pokazałam w pakowaniu walizki. One mają piętnaście centymetrów. Ja nie umiem na nich chodzić. O, jestem sama, wszyscy sobie poszli ode mnie. Nie umiem na nich chodzić, więc idę w nich tylko tutaj się przejść na razie na spacer. Zobaczę, w ogóle sprawdzę moje możliwości, ale do klubu raczej jednak ich nie założę. Raczej bez sensu, bo, bo nie umiem. I co?
Wow, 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 wow! Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy w klubie Tropics. Jest to klub do w Lloret de Mar.
Wchodzimy.
E, bardzo polecam tą zabawę, jeszcze tam nie byłem, ale polecam.
Jeszcze nie.
E, mam nadzieję, że będzie klima, bo jestem spocony jak świnia.
Idziemy przetestować. Ja też.
E, Asia też jest również jak świnka, ale taka piggy bardziej.
Igi.
Pa, pa.
Pa!
Pozdrawiam Logasi! Pozdrowienia!
Dobrze, dzisiaj jeszcze nic nie nagrałam. Siedzieliśmy na plaży dwie godzinki, kąpaliśmy się, ale było bardzo wielkie fale, takie wzburzone morze. E, <laughs> co, co cię bawi?
Wzburzone morze.
No i ładnie się opaliliśmy, myślę. Dobra, kochani, to nie koniec chwalenia naszego hotelu, bo zobaczcie, jaki mamy przepiękny ogródek tutaj, jak się wychodzi. W ogóle mnie tak ekscytują palmy, naprawdę uwielbiam palmy, wszędzie to jest ich mnóstwo, ale przed naszym hotelem jest taki ogródek. I idziemy przetestować basen, prawda?
Prawda.
Prawda?
Jump! Bom, bomba. Kasper robi bombę. A tutaj nasi koledzy, brawo, brawo. Nurkuj z Kacprem, nurkuj z rurką. W ogóle ten basen to jest najgłębszy chyba basen, na jakim w życiu byłam, mam wrażenie. Jest taki bardzo, e, tam szczególnie pod sam koniec, jest bardzo głęboko. W ogóle tam nawet dna nie widać. Tutaj jest jeszcze płytko, ale tak to się trochę topię. Hej!
No. Patrz, Asia, jak wskoczy, też tak umiesz.
Nie umiem.
<laughs> Asia, dawaj skok. Patrzcie, Asia będzie... O matko, jaka bomba! Asia, a teraz aparat łap, a ta, Asia teraz aparat łap. O, ojej, Asia się trochę... Jak, jak chyba nie wiem, jak... Patrzcie, para z YouTube'a. Ludzie, ale to są jaja.
Ale się zakrztusiłam.
Zagra się tak, a jak się podobało?
Nie lubię skakać. Oni mnie zmusili.
A jak ja się, Asia, nagrałem ci tak, bo <laughs> jak debil trochę. Trochę tak, trochę tak, trochę czoła, trochę nóg.
Bardzo dużo się napiłam, a ten basen jest słonawy taki.
Nie umyty.
Dotknęłam gruntu, no.
Ja też. Asia, to jak
Dobra, kochani, jesteśmy po pierwszej zbiórce yy, z klubu i powiem wam, że jestem w szoku, bo były polskie piosenki i naprawdę wow, wow, tyle mam do powiedzenia.
Kalifornia była.
Kalifornia i co? Zielona noc. Nie. Hejka, jesteśmy już w Barcelonie, zobaczcie, co za mną jest. Katedra Gaudiego, tak. E, jesteśmy w szoku, jak ładnie to wygląda, bo e, są takie białe, jakieś takie dopracowane takie kulki na końcu, znaczy na, na górze, na szczycie.
Zjadłem.
E, <laughs> też mnie zjadła, ale ładna, ładna.
E, kochani, dowiedzieliśmy się troszeczkę o ciekawostkach na temat tej katedry. I co masz powiedzieć? Trochę od naszego kierownika, trochę doczytaliśmy sobie.
I dwanaście wież, które są tutaj, symbolizuje dwunastu apostołów.
Mhm.
W sumie jest osiemnaście, cztery z nich kolejne to są dla ten zbudowane dla ewangelistów, a jedna została wybudowana dla Maryi, a ta największa, która będzie po środku, to dla Jezusa Chrystusa. I każde to w sumie wszystko ma znaczenie w tym budynku.
No.
Jest mnóstwo easter eggów.
I co, ale najciekawsze jest to, że to jest właśnie ta prywatna budowla i państwo jakby nie daje pieniędzy na budowanie jej, tak?
Znaczy, ca cały budynek jest z datków ludzi po prostu.
No, więc jak ktoś przychodzi zwiedzać czy coś, to się dokłada i dlatego tak się wolno buduje. A ile już lat? sto?
sto czterdzieści chyba jeden, czy coś takiego.
sto czterdzieści?
I planowany jest na dwa tysiące dwudziesty szósty zakończenie budowy.
Chciałam tam wejść, ale nie wchodzimy. I lecimy już na zbiórkę. Powiem wam, kochani, że Barcelona przerosła wszelkie moje oczekiwania. Zupełnie nie, wie, nie, wyobra-, nie, nie wyobrażam sobie jej w ten sposób. Jesteśmy już tutaj na tarasie widokowym. Podjeżdżamy autokarem tam co jakiś czas. Mamy czas wolny do pochodzenia sobie. E, I totalnie się nie spodziewałam, że to miasto tak wygląda. Totalnie jestem chyba, jestem obsrana, tak szczerze. Kurczę, czemu w aparacie w ogóle to wszystko nie wygląda tak efektownie?
Co?
No, nie wygląda w ogóle to efektownie, jak to nagrywam, a jest tak pięknie.
No nic, totalnie.
Dobra, jesteśmy w Barcelonie w galerii. Nie wiem, po co wpadliśmy na pomysł, żeby pozwiedzać galerię, ale jesteśmy na y, tarasie i jest bardzo ładny widok tutaj na port. Mamy teraz y, jakieś dwie i pół godziny do zbiórki, więc sobie y, zjemy coś. A nie ma twojego chickena. O, ładnie wyglądasz tutaj. Y, siedzimy sobie w restauracji, zamówiliśmy taką hiszpańską paellę. O, wasze jakoś ładnie wygląda ta z krewetką. My mamy z kurczakiem i... A, dobra, my też mamy to coś w środku. No, fajnie. I jeszcze zamówiłyśmy makaron też z, z krewetkami. I mojito mamy, a tu woda, żeby nie było.
Ja już chyba rozumiem.
Kurwa.
Hej, jesteśmy po restauracji.
Hej.
Było bardzo dobre. Najadł się, Kasper?
Tak, na jeden się. Patrz, jaką kupiłem torbę mamie.
O, ładna, ładna.
Barcelona.
Właśnie chodziliśmy po pamiątkach. Zobaczcie za mną taki fajny słup. <laughs> Słup. Fajny słup. E, no i, ale nie mamy, nie mam, nie mam jakoś dużo zdjęć. Myślałam, że będziemy więcej jakichś miejscówek do zdjęć, ale kupiłam wachlarz, popatrzcie, jaki fajny. Za jeden euro, bardzo dobry interes. E, na jakimś tarasie widokowym, na którym wcale nie było dobrych widoków. Bo wszystko, wszystko zasłaniały drzewa, tak.
Było beznadziejnie, spociliśmy się jak chaos.
I byliśmy mokrzy i, i w sumie tyle. A teraz idziemy znowu na kolejną zbiórkę. Po jedzeniu już na żarcie, ja ledwo idę.
A później ja zorganizowałem wycieczkę yy, dla nas.
A później jest jakiś już plan, tak.
Hej kolego.
Mmm, cóż za przystojniak.
Siema.
Samsunga dorąbali.
Pozdrawiam Samsunga.
Pozdrawiam Samsunga. Hej, leżymy sobie, za nami zamek, za nami fontanny, które za chwilę jakoś, znaczy za chwilę, no niedługo będą e, się zaczynał jakiś pokaz tutaj. Tylko szukamy dobrego miejsca i tak trochę siedzimy, a za nami ludzie, więc...
Mówiłem, nie? I właśnie U F O widzieli tam.
Fuck. Dobrze, jesteśmy w Maku na kolacji, bo już jest po północy, po wycieczce wróciliśmy.
Tak, to jest kolacja.
To jest nasza kolacja, proszę, testujemy McDonalda, to są jakieś frytki z serem i z bekonem. Dobra?
Mhm.
A tutaj mamy... O, tego nie jest dużo.
No, niedużo ich jest.
To jest jakiś ser ciągnący się. O, dobra, jesteśmy pod napisem Lloret, tam gdzie zawsze tutaj są zbiórki.
I thought you're a celebrity, Dutch celebrity.
Generalnie my mamy zbiórki tak jakoś co półtorej, co dwie godziny, nawet jak chodzimy do klubu, to wiecie, tak dla bezpieczeństwa co jakiś czas się liczymy i właśnie tutaj się zawsze zbieramy. Ale dobra, to... <laughs> Nie słyszałam, no.
O, Asia, kusy kusy robi. Melo.
E, dobra, w każdym razie już dzisiaj mój piąty dzień się kończy. W ogóle wczorajszego nie nagrywałam, ale reszta... E, po prostu reszta dni jest u Laury, tak jak mówiłam, więc tam zapraszam. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga. Widzimy się już za tydzień w nowym filmiku. Buziaki, pa!